Tutaj tytułem takiego zagajenia chcę powiedzieć, że nie tylko Amerykanie takie zapisy w umowach mają, ale również na przykład i Niemcy. Żeby remontować leopardy niemieckie, musieliśmy otrzymać zgody od Niemiec, więc to tytułem takiej prawdy obiektywnej. Co do istoty tematu, to chcę powiedzieć, że jednak w, w wielu aspektach dublują się jednak NATO i Unia Europejska. I tutaj takie wypowiedzi typu, że nie ma w ogóle sprawy, dla mnie są trochę, że tak powiem, niebezpieczne, dlatego że po pierwsze, chciałbym się zapytać, czy dobrze usłyszałem, że w przemyśle ukraińskim będziemy kupować ukraiński sprzęt po to, żeby przekazywać Ukrainie go z powrotem? To jest po pierwsze. Po drugie, czy finansowanie te, o którym pan mówił, czyli po dziesięciu latach płacimy odsetki, po czterdziestu spłacamy kapitał, czy te ewidentnie preferencyjne kredyty będą przydzielane państwom, czy też firmom na budowę przedsiębiorstw? I tu mnie bardzo interesuje przekrój właścicielski. Czy my budujemy przemysł zbrojeniowy prywatny, czy też unijny, czy też narodowy? I czy wiemy, jakie państwa będą beneficjentami tego działania w procentach choćby ujmując? Czyli chcę wiedzieć, gdzie ten przemysł, który z tych benefitów będzie korzystał, się znajduje. W których krajach Unii Europejskiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I pan.
Again, I don't know, you know, I can repeat that I do not see where NATO, uh, I do not see where NATO is duplicating, you know, uh, uh, E U.
Kolejna rzecz, mogę tylko właściwie tu powtórzyć, że nie widzę, gdzie NATO dublowałoby Unię Europejską, gdzie do takiego dublowania by dochodziło, bo jeszcze raz przypominam, że nas interesuje polityka przemysłowa, na która byłaby ta polityka rozwijana i wzmacniana na poziomie Unii Europejskiej
Again and again, I can repeat that we are coming with industrial policy, uh, which is developed on European Union level, and we understand that industrial policy instruments which E U is using to assist industries, different industries, are beneficial for member states. And we do not see that member states should argue if we are, you know, implementing some uh, industrial policies in chemical industry or whatever, you know, or in other industries, that member states are complaining that you are grabbing, you know, power from us.
i nie widzimy, aby państwa członkowskie, jeżeli my będziemy, jeżeli wdrażamy jakieś instrumenty wsparcia na rzecz przemysłu, nie wiem, chemicznego, to nie słyszymy, żeby państwa członkowskie narzekały, że zabieramy im suwerenność.
Nobody's complaining among member states that, you know, for example, common agricultural policy is grabbing power from, you know, because that's common agricultural policy.
Nie słyszymy, żeby ktoś narzekał, że wspólna polityka rolna zabiera suwerenność państwom członkowskim.
Those are, you know, European funds which are spent to support our, our, you know, our, our farmers.
To są wspólne polityki, to są wspólne środki, jakimi w Europie dysponujemy i wydajemy je na naszych rolników.
And nobody's complaining that cohesion policy is grabbing power from member states, because European funds are spent to assist the regions which need to have economic development.
Nikt nie narzeka na, na politykę wspólności jako na politykę, która nadgryza suwerenność państw członkowskich. Nie, po prostu kierujemy środki na obszary, które tego wymagają.
So I don't know why we should complain that European Union now is looking for possibilities to uh, find a way to spend financial resources to assist member states to spend more of their resources for defense industry.
Ja nie wiem, dlaczego mielibyśmy narzekać na Unię Europejską, która teraz szuka możliwości wspierania przemysłu, przemysłu obronnego, a właściwie konkretnie państw członkowskich i ich przemysłów obronnych.
So that's my, my point. Uh, now on procurement, uh,
Jeśli chodzi o zaopatrzenie,
uh, procurement from Ukraine and for Ukrainian needs, yes, that's one of the uh, proposals in safe notes.
o kupowanie uzbrojenia na Ukrainie dla Ukrainy, tak, Ukrainie, tak.
It's not anything very new. I Would remind you that it was that why it's called Danish model, because Denmark was the first one which used their own funds and some funds from European Union to procure weapons from Ukraine for Ukrainian army.
Taka jest propozycja. Chcę przypomnieć, że jest to tak zwany duński model. To był pierwszy moment, w którym to był pierwszy przypadek, kiedy Dania wykorzystała swoje własne środki, żeby kupić, kupować broń na Ukrainie i przekazywać ją Ukrainie.
So we want to expand that, because that would be uh, beneficial that we can procure more weapons and we can support also economical development of Ukraine.
Dlatego uznaliśmy, że możemy w ten sposób kupować więcej broni i że to ma sens ekonomiczny.
That's very important. Now, loans goes, safe loans goes to states, not to industry uh, direct.
Jeśli chodzi o bez, bezpieczne pożyczki, one trafiają do państw, nie do przemysłu, nie do przedsiębiorstw.
So states now, as I said, we're expecting that when uh, the safe loans regulation will be will be approved by the council, that then states will come with notification how much of funds they want to uh, have, how much of loans they want to have.
I ta, to rozporządzenie o tych pożyczkach zostanie przyjęte, będzie notyfikacja i będzie wiadomo, ile będzie tych funduszy.
And for time being, we do not have any, how to say, clear evaluation how things will go.
Póki co jeszcze nie mamy, nie mamy jeszcze pełnej jasności, jak to będzie.
Some people are saying, well, there will be lack of interest and